Cześć, z tej strony Ola, witam Cię serdecznie na mojej lekcji. Dzisiaj będzie intensywnie, ale dlatego, że spróbujemy popracować nad chaturangą i nad jej techniką. Potrzebujesz tylko maty i chęci do pracy i zaczynamy. Rozpoczniemy w klęku. Ustaw dłonie dokładnie na szerokość barków i nadgarstki pod barkami, kolana na szerokość bioder i kolano pod biodrem. I zaczniemy sobie od rozgrzewki obręczy barkowej. Będziemy się zapadać, tak żeby łopatki nam się do siebie przybliżyły i z wydechem mocno odpychać podłoże. Łopatki się od siebie oddalają, plecy są zaokrąglone. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze wdech, wydech. Głowa nie za nisko. Teraz spróbuj z wydechem zrobić głośny wydech i uaktywnić brzuch. Jeszcze 4 razy. Głośno. 2 i 1. U góry jest stop. Zataczasz koła barkami.
Duże.
I w drugą stronę. 4, 3, 2, 1. Usiądź na pięty. Rozgrzejemy nadgarstki. Również włącz do pracy łokcie w drugą stronę. I troszkę szybciej. Teraz dłonie skierowane w stronę kolan, troszkę łokcie zgięte i w drugą stronę grzbietem do podłoża. Dłonie pracują do pełnego wyprostu, palce energicznie. 4, 3, 2, 1. I jeszcze tutaj koła. I z połączonymi rękoma to samo. 2 i 1. To teraz grzbietem dłoni do podłoża i postaraj się wszystkie palce docisnąć do maty. Całe dłonie docisnąć.
Troszkę oddalamy się kolanami od dłoni i również dociskasz. No i nie będzie tak prosto, bo chcemy, żeby wszystkie palce były przyklejone, a równocześnie dodajemy ruch. Pilnuj, żeby się kciuki nie odrywały i pozostałe palce. Dociskaj. Jeszcze 4, 3, 2 i 1. Rozluźnij się na chwilę. Wcale nie jest to takie proste. I daj ręce jeszcze raz do przodu. To teraz wystukujemy rytm, cały czas mocno uderzając palcami o matę. I kiedy wstaniemy do góry, spróbuj utrzymać ten sam rytm i tę samą intensywność. Jeszcze przez chwilę. Również wcale nie jest to takie proste. Można bardzo szybko <laughs> ocenić siłę swoich dłoni. 3, 2 i 1. Luz. Zatrzymaj. Wciśnij i znowu protrakcja w łopatkach. Aktywny brzuch, głowa ciut wyżej. Doły łokciowe idą do przodu. Ten ruch jest bardzo nam potrzebny przy czaturandze. Może spróbuj na początek w ogóle poruszać ramionami. Zewnętrzna, wewnętrzna rotacja. Jeszcze 4, 3, 2 i 1. I teraz doły łokciowe do przodu i utrzymując na szerokość barków, odkładasz łokcie i wracasz. Odkładasz i wracasz. Trzymaj. Tak jakbyś chciała kostkę do jogi ścisnąć łokciami. Cały czas jest praca do środka. 4, 3, 2 i 1. Rozluźnij się również z barkami i wejdź do psa z głową w dół. Powciskaj pięty. Zatrzymaj na chwilę w tej pozycji. Sprawdź ustawienie dłoni. Całe mają być dociśnięte, łącznie z nasadami palców. Może potrzebujesz zgiąć kolana. Śmiało, głowę zrelaksuj, spójrz na nogi, ale czuj, że dłonie są całe wciśnięte. I teraz pamiętasz o tej kostce do jogi pomiędzy dłoniami, to tutaj też staramy się cały czas pracować do środka, tak jakby się ta kostka do jogi cały czas tam była.
I odkładamy. Zostaw biodra wyżej i teraz spróbuj doły łokciowy znowu skierować do przodu, wychylić się i tylko barkami zejść w dół. Taka bardzo mała pompka. Już tutaj utrzymaj głowę ciut wyżej. A teraz naprzemiennie łokcie odkładamy i barkami schodzimy w dół. Łokcie i barki. Czyli w tym ruchu, jak idziemy do przodu, już łokieć nie schodzi w dół. On zostaje na tej samej wysokości. Ostatni raz. I odpocznij w pozycji dziecka. Wróć do klęku podpartego i popracujemy przez chwilę miednicą, bo bardzo chciałabym, żebyś zapamiętała, jak jest ustawiona miednica podczas czaturangi. Spróbujemy od wypchnięcia bioder do tyłu. Kiedy masz pogłębioną lordozę, jest to przodopochylenie miednicy. Pośladki są rozluźnione. A teraz spróbuj ściągać biodra w dół, zaokrąglić plecy. Aktywnie brzuch idzie do środka i teraz mamy tyłopochylenie miednicy. Ten ruch będziesz musiała wykonać podczas czaturangi. To jeszcze raz. Wdech, rozluźnij się, wypchnij brzuch, otwórz klatkę i teraz tyłopochylenie miednicy. Aktywny brzuch. Czujemy, że pępek nam się schował. Wejdź do psa z głową w dół, rozluźnij się i przejdziemy na początek maty. Płaskie plecy, wdech, wydech, skłon. Wstajemy, wdech, samastitihi. Przejdziemy przez powitanie słońca i spróbujemy pierwszą czaturangę. Zrobimy ją na kolanach. Ramiona do góry i wydech, skłon. Płaskie plecy, prawa, lewa w tył. Wejście do wysokiej deski. I już tutaj, zobacz, tyłopochylenie miednicy. Odkładam kolana, nadal utrzymuję dobre ustawienie, czyli nie mam wypchniętej pupy, tylko właśnie schowane. Aktywne pośladki. Bardzo ważne, żeby w czaturance były aktywne pośladki. Wychylam się do przodu, doły łokciowe idą w przód, tak jak w poprzednich ćwiczeniach. I teraz barkami schodzimy w dół. Połóż się na brzuch, wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół. Zatrzymaj się na chwilę.
I wracamy prawa, lewa do przodu. Płaskie plecy, wydech, skłon, wstajemy, wdech i wydech. Jeżeli wyszła Ci wersja na kolanach, spróbujemy teraz już nie odkładać. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz jeszcze tej łatwiejszej wersji, to zostań w niej, wtedy zbudujesz siłę tricepsa i naprawdę warto wykonywać łatwiejszą wersję. Drugi raz, ramiona do góry i wydech, skłon. Płaskie plecy, lewa, prawa w tył. Zatrzymaj się tutaj. Pomyśl o miednicy. Nie przodopochylenie, a tyłopochylenie. Aktywne pośladki, głowa nie za nisko. Bardzo często nie wychodzi nam chaturanga, bo głowa wisi i wtedy jest bardzo ciężka. Spójrz przed siebie, trochę wychyl się do przodu, doły łokciowe do przodu i schodzimy wolno w dół. Pies z głową w górę i pies z głową w dół. Odpocznij. Postaraj się więcej przenosić ciężaru ciała do tyłu. Zrelaksuj się na tyle, ile jest to możliwe w psie z głową w dół. I wracamy na początek maty. Lewa, prawa, wdech i wydech. I góra, wdech i wydech. To ostatnie dwie próby. Śmiało zostań na kolanach, jeżeli potrzebujesz. A jeżeli wyszła chaturanga teraz, już bez odkładania, to zrobimy już dwie tradycyjne. Ramiona do góry. I wydech. Płaskie plecy. Prawa, lewa w tył. Nie schodź za szybko. Pomyśl o wszystkich ważnych elementach. Miednica, pośladki, doły łokciowe do przodu, głowa. Wychyl się i zejdź barkami w dół. Wdech i wydech. Uaktywnij brzuch. I wracamy na początek prawa, lewa. Płaskie plecy. Wydech. Wstajemy. Wdech i wydech. Ostatnia chaturanga na dzisiaj. Ramiona do góry. I wydech. Płaskie plecy. Lewa, prawa. Wolno. Popraw biodra. Wychyl się. Troszkę wolniej zrobimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Brawo. Wdech i wydech.
Wracamy lewa, prawa. Wdech i wydech. Dajemy wdech i wydech. Po czaturandze warto otworzyć przód ciała, ściągnąć ramiona z tyłu, zrobić rotację zewnętrzną. Zatrzymaj się tutaj na chwilę. Rozluźnij. Teraz wolno przejdź do psa z głową w dół i wróć do klęku. I również po praktyce nad siłą, tam gdzie jest dużo pracy z nadgarstkami, z ramionami, z obręczą barkową, warto na koniec rozluźnić i dodać kontrpozycję. Polecam Ci po czaturandze wykonać taką pozycję dla nadgarstków. Możesz tutaj na chwilę się zatrzymać. Więcej oddechu do żeber. Jeszcze raz. Z tyłu ramiona otwieramy i usiądź wygodnie w siadzie skrzyżnie. Bierzemy ramiona do góry. Na wydechu dłonie do klatki. Jeszcze raz. I wydech. Bardzo Ci dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że te wskazówki poprawią Twoją czaturangę. Pamiętaj, zanim triceps się wzmocni, to potrzebujesz odkładać kolana na ziemię i pracować w półczaturandze. Tyłopochylenie miednicy i napięte pośladki są bardzo ważne. No jest jeden, jedyny sposób na czaturangi, to ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć. Dziękuję ślicznie. Namaste.